Witam Was niezwykle serdecznie na Gryfnym Kanale. Witam wszystkich miłośników muzyki elektronicznej, a dzisiaj będzie o muzyce trance. Właśnie będziemy poruszać się w tym gatunku muzycznym. Mówiłem o tym, że to są dwa takie wielkotygodniowe odcinki. Było kilka słów o Ferrym Corstenie, dzisiaj Armin van Buuren. Mimo tego, że odcinek na temat Armina już był, dzisiaj chciałbym, abyście ze mną podróżowali tą historią Armina, 48-letnią historią Armina, jak to się zaczęło, skąd czerpał jako młody chłopak, kto był jego pierwowzorem, kto wprowadził go w ten świat muzyki elektronicznej. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jesteście gotowi? Zapinamy pasy. Armin van Buuren, The one and only. Zaczynamy. Armin van Buuren jest producentem i DJ-em muzyki trance. Zainteresowanie syntetycznymi dźwiękami nastąpiło pod wpływem zafascynowania się twórczością Klaus Schulza i Jean-Michel Jarre'a. Urodził się 25 grudnia 1976 roku w Leiden w Holandii. Jego ojciec był zagorzałym kolekcjonerem wszelakich albumów muzycznych, a brat Eller van Buuren jest gitarzystą, więc już od najmłodszych lat miał stały kontakt z muzyką we wszystkich jej formach. Armin już od najmłodszych lat wykazywał pasję do muzyki, trwoniąc wszystkie pieniądze na płyty. Jako dzieciak rozpoczął pisanie własnych programów i naukę technologii. Na początku nagrywał zwykłe kasety dla swoich przyjaciół. Po tym jak odkrył, iż jego wujek eksperymentuje na komputerze z różnymi sekwencjami, rozpoczął składanie muzyki na tanim zestawie gramofonów. Byłem zachwycony tym, co robi mój wujek i od tego momentu jestem uzależniony od tworzenia muzyki.
Holenderski DJ Ben Liebrand wprowadził go w świat muzyki tanecznej oraz stał się dla początkującego Armina wzorem do naśladowania. Pod jego przewodnictwem Van Buuren zaczął poznawać prawdziwe źródła muzyki elektronicznej. Zakupienie komputera i gramofonów, aby kreować własną muzykę, stało się dla niego sprawą priorytetową. Kiedy skończył 16 lat, dostał sampler Akai S01 z wejściem mono, który stał się kolejną sferą działań jego muzycznych marzeń. W 1995 roku wylądował w klubie studenckim obok Leiden University, zakładając, że będzie to pierwsze miejsce jego koncertów.
If you guys are ready for that state of trance, let me see those hands up! Kenya, you ready? 4, 2.
W tym samym roku szczęście sprzyjało mu na tyle, aby nagrać demo, w którym zawarł swoje najlepsze nagrania. Wytwórnia Cyber Records wydała jego track Blue Fear w 1995 roku. Armin w późniejszym czasie, mianowicie w 1999 roku, założył własną wytwórnię Armit, przy okazji poznając Dave'a Lewisa, człowieka odpowiedzialnego za początek karier takich gwiazd jak DJ Tiesto i Ferry Corsten.
Współpraca z Tiesto zaowocowała największym hitem Eternity, jaki kiedykolwiek wydała wytwórnia Armit, oraz pięciogodzinnym setem, który przyniósł jeszcze większą popularność obu DJ-om. Eternity został sprzedany na licencji wytwórni Paul van Dyka i powtórnie wydany tego samego roku. Na początku 99 rozpoczął współpracę swojej wytwórni Armit z United Recording. Ich pierwszym przedsięwzięciem było zorganizowanie koncertu One, który został bardzo dobrze przyjęty przez publikę. Druga impreza pod hasłem Touch Me przeznaczona była dla wypromowania wschodzących gwiazd muzyki tanecznej. Van Buuren, pragnąc umocnić swoją potęgę, nawiązuje kontrakt z Ferrym Corstenem. Nie powiem, że moim hobby, natomiast bardzo lubię zbierać płyty. Mam tak od kilkunastu lat, że kolekcjonuję, że właśnie jadąc samochodem tych płyt słucham. I to są oczywiście płyty Armina van Buurena, czy to Asoty, bo co roku właśnie A State of Trance pojawia się na płytach. Zawsze były to dwie, obecnie są to trzy płyty, też kompilacje i albumy samego Armina, jak Balance, Forever. W tych ostatnich latach te albumy właśnie Armin wyprodukował, czy miksy roczne, gdzie jest takie całe podsumowanie danego roku, jeśli chodzi o muzykę trance, muzykę elektroniczną. Natomiast ja mam tutaj taką perełkę w moich zbiorach, to jest płyta Gai, prawdopodobnie ostatnia płyta Gai, która się ukazała, Moons of Jupiter, oczywiście Armin plus Benno z tej drużyny dwuosobowej Rank One, zawsze jako mnisi występowali podczas festiwali. No i to jest taka elektronika w czystej postaci. Te dźwięki się jednoczą, są idealnie dobrane, więc warto sobie na przykład płyty Gai czy utworów Gai posłuchać. No ja pamiętam, czy dalej pamiętam Tuvan, To jest melodia, która towarzyszy do dnia dzisiejszego mojej osobie, a tutaj takie nutki jak Jupiter, jak Dia, jak Leda, też Euforia, a więc warto kupić sobie, bo pewnie jeszcze gdzieś są właśnie te składanki Gai. Pytanie do Was, czy Wy lubicie płyty, czy Wy zbieracie płyty, jaki jest Wasz ulubiony artysta, jeśli chodzi o te staroświeckie, niemodne płyty? Wspólnie z Ferrym Corstenem nagrali track Exhale, który zawędrował na album systemu F. Armin wydał także w 2001 roku swój album The Sound of Goodbye. Rok 2002 przyniósł Arminowi piąte miejsce na liście Top 100 według DJ Magazine oraz możliwość prowadzenia cotygodniowego show w radiostacji Dutch ID&T. Pod koniec 2003 roku Van Buuren ustanowił światowy rekord w zagraniu najdłuższego seta. Trwał on 12 godzin i 30 minut. Jedziemy! Armin w 2003 roku wydał swój pierwszy miks na CD. Podczas Miami Winter Music Conference, która odbyła się w marcu 2005 roku, Armin van Buuren wygrał w International Dance Music Award w kategorii Najlepszy taneczny radio mix show za mix A State of Trance. Także w 2005 roku ukazał się drugi studyjny album Armina Shivers, który wraz z singlem o tym samym tytule bombardował wszystkie listy przebojów. Natomiast w roku 2006 Armin podsumował swoje 10 lat na scenie muzycznej wspaniałym dwupłytowym albumem 10 Years. W 2008 roku Armin wydaje swój trzeci studyjny album zatytułowany Imagine. Nowe dzieło Van Buurena po raz kolejny zyskało olbrzymie uznanie, a singiel In and Out of Love, wyprodukowany wraz z wokalistką Sharon Den Adel, jest jednym z najpopularniejszych dzieł Armina.
Beautiful people of Poland, I'm so happy to see you guys again. Are you ready to party with me tonight? Make some noise!
W poprzednich odcinkach miałem okazję nagrać taki dłuższy materiał na temat Aviciiego. Zadałem takie pytanie, czy można było tej tragedii uniknąć, czy można było zrobić coś zupełnie innego. Wiemy, depresja połączona z alkoholem, połączona tutaj z proszkami przeciwbólowymi, a też chciałbym zaczerpnąć z tej historii Armina, bo również ponad 10 lat zmagał się z depresją. Pytanie, czym była dla niego pandemia, dlaczego nie wycofał się właśnie z tych różnych EDM-owych scen czy scen trance'owych. Te wszystkie pytania wszystkie odpowiedzi na te pytania w takim materiale dłuższym o Arminie van Buurenie w kontekście rozliczania się z demonami przeszłości udzielił kilka miesięcy temu takiego bardzo szczerego wywiadu. No i tam opowiedział o tym, jak pokonał walkę z depresją. Oglądajcie. Armin pokazuje prawdziwą twarz. Holender zdobył się na wiele szczerych wyznań. Opowiedział m.in. o całkowitym zaprzestaniu picia alkoholu 4 lata temu. Dodał, że nigdy nie korzystał z innych używek oraz depresji, z którą borykał się przez blisko dekadę i z której wydostał się dzięki medytacji. Wspomniał również o braku pewności siebie i produkowaniu ogromnej ilości muzyki, która nie zawsze spotykała się z pozytywnym przyjęciem. Byłem cenionym, odnoszącym sukcesy artystą, za co byłem i jestem ogromnie wdzięczny. Dzięki muzyce przeżyłem mnóstwo wspaniałych i niezapomnianych przygód. Jednak wtedy byłem zły i zmartwiony tym, że mimo wszystko nie mogę odnaleźć w sobie szczęścia. Zgubiłem je. Na dodatek jeszcze wtedy odszedł Tim, co odniosło piętno na wszystkich nas. Pandemia w pewnym sensie była dla Armina darem od niebios. Już wcześniej planowałem udać się na urlop sabbatystyczny i akurat wtedy to wszystko się wydarzyło, więc nie musiałem ogłaszać światu, że robię sobie przerwę. Moja żona do dziś śmieje się, pytając mnie, jak ty to sobie wszystko wymyśliłeś? Postanowiłem przestać pić, poszedłem na terapię i zacząłem zastanawiać się, kim właściwie jest Armin van Buuren i kim chcę być. Pozwoliłem sobie być nieszczęśliwym. Wcześniej byłem zły na siebie za to, że czuję się nieszczęśliwy, mając to wszystko, o czym inni mogą tylko pomarzyć. Inni mogliby pomyśleć, że jestem niewdzięcznym dupkiem. Musiałem poszukać balansu. Miałem problem z mówieniem nie. Zależało mi na byciu częściej z rodziną, a grałem zbyt dużo występów.
Zależało mi na tym, by wszyscy mnie lubili, aby wszyscy widzieli we mnie tego uprzejmego gościa. Byłem dogadzaczem. Byłem tym typem od robienia ludziom dobrze swoją obecnością. Nie odmawiałem nikomu. Mówienie nie jest najtrudniejsze w tej branży. To naprawdę poważna sprawa. Moje ciało także mówiło mi, że ma tego dość. Czułem bóle w klatce piersiowej, miałem duszności, byłem kompletnie odłączony od mojego ciała. Moje ciało i mój umysł stanowiły dwa osobne byty, dlatego poszedłem w kierunku medytacji. Dla mnie medytacja to droga do połączenia duszy i ciała. Twoje ciało mówi do ciebie. Byłem trochę wypalony, byłem trochę w tej depresji, ale dużo medytacji i spędzania czasu z samym sobą, co również było bolesnym procesem, było sposobem, by złapać oddech i pozwolić sobie czuć rzeczy. Schodziłem ze sceny i piłem wino, nie dlatego, by poczuć smak. Piłem, by zalać poczucie osamotnienia i pustki, jakie towarzyszyło mi po występie. Wchodziłem na scenę zawsze po dwóch kieliszkach szampana. Nigdy nie byłem pijany. Nigdy nie zobaczyłeś mnie pijanego na scenie, ale musiałem się odciąć. Pożegnałem się z tym. Jedyne, co dziś robię, to medytacja i ćwiczenia oddechowe.
To by było na tyle, jeśli chodzi o kolejny odcinek Gryfnego Trance'u. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o ikonę muzyki elektronicznej Armina van Buurena. Przeszliśmy, podążyliśmy jego ścieżkami od tych najmłodszych lat po dzień dzisiejszy. Oczywiście nie mogło też zabraknąć takich informacji o tej walce z depresją, wygranej walce z depresją Armina. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, kogo chcielibyście tutaj oglądać w kolejnym odcinku. Tylko dodam, że na pewno w tym poświątecznym odcinku będzie DJ Tiesto. A kto chciałby usłyszeć o moich pięciu ulubionych przebojach Armina, to proszę się cofnąć do pierwszego odcinka Gryfnego Trance'u. Sebastian Wach, kłaniam się, życzę spokojnych, muzycznych świąt Wielkiej Nocy. Make some noise. Do usłyszenia, cześć!
To jest właśnie to, czego pragnę. To jest miłość do muzyki, pasja. I to wychodzi ponad zwykłe ulubienie czy hobby. To już jest styl bycia. Muzyka jest esencją mojego życia.